Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie taki materiał o kuchniach na wymiar. Jak można tanim kosztem zrobić kuchnię na wymiar sobie. Nie potrzeba do tego stolarza, wystarczy trochę pomyśleć, pomierzyć i wyjdzie Was to dwu, trzykrotnie taniej. Ja swoją kuchnię robiłem na wymiar cztery lata temu i koszt takiej kuchni wyszedł mi tysiąc sześćset złotych. Mówimy tutaj oczywiście tylko o kosztach samego materiału i to nie były żadne kosze wysuwane cargo, tam wys-, y, jakieś uchwyty eleganckie, czy też szuflady z cichym domykaniem i tak dalej. Y, wiadomo, że nie jest to jakaś y, kuchnia na wysokim poziomie, nie, nie jest to wysoki połysk, czy tam biały, czerwony i tak dalej. No ale jeżeli dobrze popatrzycie w hurtowniach, czy takich y, sieciówkach jak Castorama, Leroy, y, to można kupić naprawdę w dobrej cenie jakieś tam płyty, nieraz są jakieś tam wyprzedaże, zależy, zależy jakie wam kolory będą, jakie wam kolory wpadną wam w oko, tak? Na, na co chcecie się zdecydować, czy chcecie mieć kuchnię ciemną, czy jasną i tak dalej. Na chwilę obecną ja to wszystko przeliczyłem sobie, bo wchodziłem na stronę Castoramy, patrzyłem, jak te płyty cenowo wyglądają w porównaniu tych, w porównaniu tym kilkuletnim przeskoku. No to na chwilę obecną za taką kuchnię, jak, jak będziecie widzieli na zdjęciach na moim filmie, którą sobie sam wykonałem, zapłacicie dwa i pół tysiąca. Oczywiście, tak jak mówię, bez żadnych tam jakichś wysuwanych koszów, bez szafek narożnych i, i bez żadnych cichych domykań tak zwanych, tak? I bez żadnego jakiegoś tam dodatkowego oświetlania, po prostu jest ta kuchnia zrobiona na zwykłych, standardowych zawiasach. I w filmie wam też powiem, co potrzebujecie do tego, jakich, jakich narzędzi. Naprawdę nie ma tego dużo, jeżeli dobrze, <clears throat> przepraszam, jeżeli dobrze sobie rozplanujecie, to, to naprawdę tanim kosztem można zrobić sobie y, kuchnię ze średniej klasy, żebym tak powiedział, i, i jesteście do przodu parę tysięcy. Jak na początku chciałem wziąć sobie stolarza, że do tej kuchni, ale wiadomo, jak wszystkie usługi są drogie, czy to budowlane, czy stolarskie, i stwierdziłem, że spróbuję o własnych siłach to zrobić. Trochę tam do czynienia z meblami mam, miałem, bo na, na, jak kto, kto kojarzy, przepraszam, kto śledzi mój kanał, to wie, że przy meblach kiedyś tam pracowałem, jakiś tam film kiedyś też był na moim kanale o tym, ale z kuchniami na wymiar styczności wcześniej nie miałem. No wiadomo, że jedna pomyłka przy takim, przy takich pomiarach może się okazać, że podczas montażu wam coś nie gra i będziecie musieli albo docinać płyty, albo zamawiać nowe, bo się okaże, że są za krótkie, za wąskie czy za szerokie i tak dalej. Szukałem w różnych hurtowniach, gdzie by tu kupić płyty, jaką, jaką okleinę wybrać i tak dalej. W końcu wszedłem na stronę Castoramy i tam się okazało, dużym plusem jest to, że w Castoramie można kupić na przykład y, blaty na metry bieżące sprzedają, y, bo w większości hurtowni czy takich większych sklepów jak Castorama czy Obi, to za blat musicie zapłacić w całości, tak? Czy kupicie sobie, czy potrzebujecie metrowy blat, czy półtoremetrowy, czy dwumetrowy i tak płacicie za całość. W Castoramie jest ten plus, że można kupić na metry bieżące.
Bo wiadomo, jak, <clears throat> przepraszam, jak macie małą kuchnię, potrzebujecie na przykład blat, blat półtora metrowy, a z drugiej strony metrowy, czy tam metr dwadzieścia, to i tak musicie kupić dwa, a z tego wyjdzie, że reszta, oni to traktują jako odpad i zostawią wam to, możecie sobie robić po prostu z tym, co chcecie. <clears throat> Płyty rozmierzyłem sobie wszystko tak, żeby było na wygodnie, czyli moje, mi i mojej narzeczonej, żeby z tej kuchni jakoś to tam, żeby każdy zakątek sobie zagospodarować, tak, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Stwierdziliśmy, że chcemy dwa słupki, czyli w jednym jest piekarnik zabudowany, to też zobaczycie na zdjęciach, a w drugim lodówka, tak samo chcieliśmy, żeby lodówka była z zabudowy i tak samo zrobiliśmy. Mieszkamy we dwójkę, także nie potrzebujemy jakiejś dużej mega lodówki. Taka w zabudowie, wiadomo, że te lodówki, które są w zabudowie, mają mniej miejsca do przechowywania żywności, ale na dwie osoby to starczy jak najbardziej. To, że w Castoramie blaty można kupić na metry bieżące, to już mówiłem. Pomierzyłem sobie wszystkie płyty, cokoły i tak dalej. Płyty, plecy, czyli płyta pilśniowa. Oklejone to było taśmą P C V, bo można też taniej też trochę nam wam wyjdzie taśmą papierową, ale to jest efekt nie jest ten i ona nie jest, nie jest taka trwała, trwała. Duży, duże znaczenie to na, na wyglądzie tych frontów, czy macie oklejone, czy macie oklejone cokoły, czy korpusy i tak dalej, do, całych, do całego zestawu mebli. W jakim stopniu jest to wykonane dobrze, jak jest to oklejone, tak, bo to też ma znaczenie. Niektórzy winyl oklejają lepiej, drudzy gorzej, zależy też na jakich maszynach jest to robione. Ale czytam opinię i zdecydowałem się na Castoramę, nie jest to żaden tam, żebyście nie myśleli, materiał sponsorowany i tak dalej, ale po prostu <clears throat> porównywałem w kilku sklepach, czytałem opinie o jakości oklejenia i tak dalej. Oczywiście <clears throat> to były tylko płyty oklejone, bez żadnych otworów, tak. Yy, tutaj dajcie mi chwileczkę, bo się trochę zakręciłem. Aha, no to czyli na chwilę obecną w cenie dwa i pół tysiąca, tak jak widzicie z tych zdjęć, można mieć małą kuchnię w średnim standardzie. I kolejny temat. Czas oczekiwania na takie meble, na takie płyty, że wam z Castoramy przywiezie, to jest około tygodnia, zależy też ile oni mają zamówień, tak? I po prostu wy rozpisujecie sobie, to wystarczy jak zrobicie sobie jakieś tam wymiary na kartkę, rzuty, zaznaczycie na kartce, z której strony to ma być oklejone, po prostu tam, tam siedzi przy komputerze, wrzuci wam to do systemu i powiecie, jak, którą chcecie płytę z tych dostępnych, lub jeżeli nie ma, to musicie czekać na dostawę. Wiadomo, jakieś tam, to nie jest jakaś hurtownia typo, y, typowa z meblami, dlatego tam jakiegoś dużego wyboru w kolorystyce nie, nie będziecie mieli. Ale wrzuci wam to w system i od razu wam powie cenę, y, jaka to wyjdzie, tak? Po prostu ja zrobiłem to cztery lata temu, więc wychodziło tysiąc czterysta tam, tysiąc czterysta złotych i z groszem, no plus wiadomo uchwyty i plus zwykłe zawiasy, tak jak mówiłem wcześniej. No to wyszło około tysiąc sześćset złotych. Na chwilę obecną, jeżeli chcecie mieć taką podobną kuchnię jak moja, to jest okolice dwa i pół tysiąca. Wiadomo, kolory frontów czy tam korpusów, no to musicie sobie dobrać sami.
No bo to wiadomo, to jest rzecz gustu, każdy, jedni lubią ciemną kuchnię, niektórzy jasną i tak dalej. I, <clears throat> i kolejny temat, co potrzebujecie do zrobienia takiej kuchni. Naprawdę, jeżeli macie już płyty oklejone i wam przywiezie Castorama, bo oni mają swój transport tak wewnętrzny, jeżeli chcecie zaoszczędzić, to wam mówię, tylko wkrętarka jest potrzebna wam, wiertło do drewna, frez do zawiasów i wkręty konfirmaty, żeby to wszystko poskręcać do kupy. Dlatego można to zrobić tanim kosztem. Chyba że chcecie mieć jakąś kuchnię ekskluzywną, no to wiadomo, że trzeba mieć jakieś większe, więcej narzędzi i iść do typowej hurtowni, żeby wam to poskładali, ale jak zrobicie to sami, to i tak na pewno wyjdzie wam dużo taniej, niż jeżeli byście mieli robić to u stolarza. Tylko trzeba zwrócić uwagę na to, już powtarzam chyba się drugi raz w tym filmie, zrobić dokładne pomiary. Ja mierzyłem wszystko sobie trzy razy, bo wystarczy mały błąd i można się przejechać. Jeżeli jesteście ciekawi, ile wyszedł remont mój całkowity kuchni, to znaczy meble, sprzęt A G D, skucie starych kafli, wywóz gruzu i położenie kafli, to piszcie w komentarzach. Może zrobię też taki komentarz. Przepraszam, <clears throat> przepraszam za mój głos, ale od dwóch dni mnie coś rozłożyło. Mam nadzieję, że szybko dojdę do siebie. Dlatego nie ma na razie filmu z budowy. Jak tylko pojawię się na budowie, to zacznę coś wrzucać. Jeżeli macie stand-, jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.